W odległej krainie zwanej rynkiem handlu detalicznego narodziła się legenda zespołu sto dwanaście, wybranych, mających poskromić chaos ofert cenowych potęgą sztucznej inteligencji. Oto oni. Sześciu mitycznych strażników danych. Nie przywdziewają peleryn, ani nie dzierżą mieczy wykutych w ogniu pradawnych kuźni. Każdy z nich pochodzi z innej opowieści. Lecz czasami to właśnie najbardziej nieoczywiste sojusze potrafią otworzyć bramy do królestw, o których nikt nie śnił. Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie ich legendy. Na początku była misja. Objective: stworzyć legion agentów A I, zdolnych poskromić chaos gazetek promocyjnych, by wykuć wiedzę na potrzeby analizy porównawczej. Trzy były filary tej misji. Trzy wyzwania dla każdego, kto odważył się stanąć do walki z bezmiarem ofert. Dokładność ekstrakcji powyżej dziewięćdziesięciu procent. Pełne przetwarzanie w zaledwie trzydzieści minut i automatyczne mapowanie do bazy z precyzją dziewięćdziesiąt procent. Gdy chaos papierowych ofert przesłonił słońce, do akcji wkroczyła awangarda. Pierwszy ruch należał do krakowskiego Centusia i skąpego Szkota. Uzbrojeni w potężny wzrok modelu Gemini, przetłumaczyli hieroglify cen i obrazów na czystą mowę danych. Stworzyli fundament, raport bazowy i porównawczy. Lecz dane te musiały przejść przez wrota struktury. Tam czuwała Grażynka. Jej surowe oko nie wybaczało błędów. Tylko to, co doskonałe i zgodne, mogło przejść dalej. Wtedy nadszedł czas harmonii. Shaolin Syncmaster w głębokim skupieniu połączył dwa strumienie wiedzy. Uleczył luki, usunął duplikaty i przywrócił równowagę między raportami. Gdy baza była czysta, Sherlock promocji otworzył księgi partnera. Dzięki swej dedukcji odnalazł ukryte powiązania i zdemaskował produkty podobne tam, gdzie inni widzieli różnice. Na końcu zaś Zenon, strażnik jakości, przypieczętował dzieło, skupiając się na jakości procentowej ekstrakcji danych. Tak oto dżungla gazetek została okiełznana, a w królestwie danych zapanował ład. Misja zespołu sto dwanaście zakończyła się sukcesem.